Witamy was wszystkich kolejny raz. Sylwester. No i ja.
I, i
No i co? Jedziemy na rybeczki, tym razem Zalew Siedlecki. Zobaczymy, no jest akurat godzina.
dwudziesta dwadzieścia.
No,
Tu jest.
ślepy tam. A, dwudziesta dwadzieścia, dobra. Jedziemy, zajedziemy na miejsce. Rozłożymy. Dzisiaj tak delikatny, delikatny wyskok tym razem na sandacza. Zobaczymy, co to będzie, no. Dobra. Zajedziemy na miejsce, to się okaże co i jak.
Pozdrawiamy. Jak zwykle.
Pozdrawiamy wszystkich jak zwykle, no i dobra.
Na razie.
No ejo. A więc jesteśmy już w tej chwili w Siedlcach nad zalewem. Tu z tej strony jest taki właśnie klimacik, a ja już w tej chwili przed chwilą rozstawiłem swoje dwa zestawy. Oczywiście na końcu powędrował filecik. Natomiast tutaj co ja zrobiłem? Yy, zrobiłem taki myk, że linkę puściłem sobie wolno tutaj do tego. Tutaj jest akurat kawałeczek trawy, czyli tej właśnie tej takiej trawiczki. No i tutaj sobie spokojnie ta żyłeczka leci tutaj. Oczywiście kabłąk jest otwarty przy łowieniu na sandacze. Pilnujemy tego, żeby kabłąk był otwarty. Natomiast sandacz, żeby w ogóle nie poczuł żadnych obciążeń, jeśli y, pojmie właśnie danego filecika. No tu w tym momencie akurat trupek taki sobie tam na końcu siedzi. Na jednej i na drugim kijku. I co? Obydwa zestawy powędrowały. Czekamy, co będzie dalej. No i już za chwileczkę przyjdziemy tutaj do Sylwestra. A Sylwester ze Zbychem, kolejne zestawy.
Myśmy żeśmy już żeśmy zarzuciliśmy i żeśmy wpisy porobili i siedzimy, czekamy na takiego sandacza.
A że takiego?
Jak weźmie to dobrze, jak nie, to jeszcze lepiej tam.
Czy takiego? Czy takiego?
Kuźwa, nie, przynajmniej nie trzeba będzie dziada odczepiać.
<laughs> Eee, nie, no to, to, to pojechałeś, jakiego dziada.
No sandacza, no.
No, sandaczyk.
Złapie się prypeć mały.
Mętno oczki, ładna rybka.
Ta ładna rybka.
No, aby była zabawa, no. No nic.
To do której siedzimy?
Zbychu, dwa słowa.
No Zbychu to on jakąś piosenkę zaśpiewa.
Tak, wypilibyśmy po kielichu.
<laughs> Kuźwa.
<laughs> Nie ma.
A znasz takie bajkę gówno chłopu nie zegarek?
A, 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 a nie ma, o tak, o, nie ma.
<laughs>
Nie, nie ma.
Wypita butelka wrzucona u ciebie za ten, za płot. <laughs>
<laughs> Będzie, będzie rano Zbynio łaził i zbierał butelki. No i co? Fotelik zaraz rozkładamy, zaraz siadamy, no i co? No, tam sobie samochodziki jeszcze śmirgają, wyją. No oczywiście tutaj jakoś tak patrzę, jakoś dzisiaj akurat naprawdę nad wyjątek jakoś tak cisza. Tam jeszcze jakiś tam gostek siedzi też za sandaczem.
No. Ty, to trzeba było to wykosić tutaj, to było więcej miejsca, kurwa.
No to jakby było podkoszone, to by było więcej miejsca, ale my tutaj pierwszy raz akurat jesteśmy w tym roku.
Ty, tu może po kolana wody jest.
To zobaczymy, co to w ogóle będzie, no. No nic, no. Jak coś tam złowimy, to damy znać co i jak.
Mhm.
Natomiast, o, nawet, nawet ostrość łapie. No ale no nic. Telefonem nagrywamy, Przemka z nami nie mogło być, bo zajęty chyba kobietami, nie wiem, czy coś w tym stylu. Kacpra pozdrawiamy, gorąco pozdrawiamy Kacpra, bo też no nie mógł być.
Ty zanim ten filmik, kurna, ten, to pozdrowienia nieaktualne będą.
No i... No i taka sytuacja, no. No nic.
A to od razu na żywo wrzucaj ten filmik już, kurde, no.
No a jak? No tak, na, na live'ie.
No, nie na live'ie, tylko...
<laughs> Dobra, wrzucamy od razu, transfer danych leci na live'a, no.
Nie na live'ie, tylko już teraz te, te dwa filmiki przesyłaj od razu na żywo.
Dobra, to tam trzymajcie się, no.
Już taką piramidę by musieli robić, kurwa, ile lat.
No właśnie. Siedzimy sobie, dochodzi godzina dwunasta, te o piramidach teraz gadają.
Jako piramida. Piramida. O kosmitach, o kosmitach.
O kosmitach sobie gadają, temat na rozpoczęli.
Ta, bo tu trójkąt bermudzki.
No i co? Siedzimy sobie, kilka razy tak sobie piknęło, natomiast nic, nic do tej pory.
Że...
Jedynie tylko takie pojedyncze, takie trącnięcia to jakby...
Ale jak zwykle u Krzyśka piknęło, kurwa, u mnie nie. <laughs>
No...
Ale zaraz liczy się efekt końcowy, czyli kurna, jak jest ryba, to...
No właśnie. Ej, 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 ej.
Jaki jajajaj.
Elo, elo, elo. Siedzimy. Siedzimy, kręcimy sobie filmikę. Tutaj oczywiście plan, pokrowiec na wędki, plandeka kurna już zmokła. Tam akurat moje wędeczki siedzą. Podejdziemy, może akurat będzie, ale to nie. Człowiek i tak siedzi tutaj, o, pojedyncza słomeczka. Tutaj druga słomeczka. Czekamy cierpliwie, wędeczki są zapuszczone. Wchodzimy sobie.
O! I co? Czekamy. Piękna sprawa. Tutaj już akurat molo. Natomiast tutaj wędeczki czekają. Czekają i cisza. Akurat federki wziąłem. Federki przezbroiłem. Mówię, jak coś ma być, to i federkiem się trochę pobawi i wezmę. Już nie chciałem karpióweczek przy, przymontowywać, bo tam akurat litkory mam. A litkory są montowane na stałe, a tutaj przelotowo akurat miałem zmontowane. No i co? No czekamy. No na razie efektów nie ma żadnych. Yy, bateria, no bateria je, jeszcze troszeczkę jest, ale nie za wiele. Może wystarczy do nagrania jeszcze końcóweczki. No i co, tutaj u Sylwestra. Do Sylwestra podchodzimy. U Sylwestra już jest zestawik, zaje, zaje fajny i tam gdzieś sobie zestaw jest. W wodzie. No, Sylwester, dwa słowa. Ile brań miałeś do tej pory?
Chciałem powiedzieć, że nie miałem ani jednego brania.
Ach. No.
I się z czego cieszę, bo nie musiałem sandacza zdejmować.
A.
<laughs> Ale za to tu cisza, spokój, trójkąt bermudzki nad nami.
<laughs> No.
No i super.
No, a tam w stanicy się bawią i pozdrawiamy wszystkich bawiących się w stanicy.
No. Ahoj! I, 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 i idziem tam, i idziem tam.
Ahoj! No. Idziemy, zdejmujemy. O kurna, o już właśnie widać, co się stało.
Czyli
No, naładowanie baterii już, uu. Dobra, już po pierwsze już nie mamy, nie mamy już yy, <clears throat> fu, światła nie mamy i zaraz już będzie koniec baterii, no.
taka sprawa? Światła.
Dobra, to co? Do tej pory nic nie złowiliśmy, dwunasta za, za niedługo.
Co? Tak, bo...
Pozdrawiamy wszystkich i co?
Tak, będziemy zaraz lecieć na hot dogi na P K.
No i hot dogi na pick-upie ogarniemy i do domciu i spać. I co? I za osiem godzinek do kościółka i papao. Ha. A przed kościółkiem papa i tak o. I tak lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, lewo. Aj tam, aj tam. No. Dobra, rybek nie ma, ale powiem tak. Fajnie, miło czas został spędzony nad wodą. Pozdrawiamy wszystkich wędkujących, wszystkich oglądających. I, i, i super. Fajnie było. W stanicy jeszcze tam sobie tam kurna muzyczka dochodzi ze stanicy. No. Pozdrawiamy wszystkich tam się bawiących.
Że, że, że,
No i trzymajcie się dzielnie.
że zestań, zestań,
I do, i do następnej. <gasps> Do następnych filmów.
zestań, zestań, zestanknicą i coś takiego.
Hej jo. No. No i do następnego. Hej.